Cześć moi kochani, zanim zacznę ten odcinek, mam dla Was krótkie ogłoszenie. Chodzi o to, że za miesiąc mam obronę, a jako że mój licencjat no jeszcze się tworzy, będę wstawiała filmiki niestety troszkę rzadziej, co już możecie zaobserwować na moim kanale. Mam nadzieję, że po obronie wrócę do Was z nową energią i będę publikowała o wiele częściej, więc trzymajcie za mnie kciuki, błagam. I to w sumie na tyle z ogłoszeń, także przechodzimy do odcinka. Witam się z Wami ponownie. Dzisiaj będzie odcineczek o moich modach do The Sims dwa. Pokażę Wam mody, które na tą chwilę posiadam do Simsów dwójeczki. Od razu mówię, że nie jest tego nie wiadomo ile i tak szczerze to jest tego dość mało, ponieważ pobrałam tylko te, które naprawdę uważam za niezbędne i ciekawe. Przy czym szczerze Wam przyznam i mówię otwarcie, że specjalistką od modów to ja raczej nie jestem i to właśnie z tego powodu tak mało modów posiadam. No i drugi powód jest taki, że po prostu nie chcę instalować czegoś, co nie jest mi jakoś bardzo niezbędne. Okej, koniec gadania, jedziemy z tematem. A i smacznej kawusi, jak zawsze. Pierwszy mod to mod na wyższe rachunki i jest to totalny niezbędnik dla mnie ze względu na to, że simowie w dwójce się mega szybko bogacą, co mnie strasznie martwi, ja tego po prostu nienawidzę. W mojej rozgrywce obecnie mam moda na podwyższenie rachunków o czterysta procent, ale rozważam, żeby zamienić to może na sześćset procent albo osiemset procent, ale jeszcze się nad tym zastanawiam. Mod numer dwa to mod na więcej simów na parceli publicznej i nie jest to mod tak niezbędny jak w przypadku trójki, ponieważ w dwójce rzadko jeżdżę na parcele publiczne, chyba że mam co do tego jakiś konkretny plan lub cel. Chociaż porównując dwójkę do trójki, to w dwójce i tak jest dość dużo simów na parcelach publicznych. I tak poniekąd to trochę wkurza, że tych simów jest tak dużo po tym modzie, ale i tak to mega lubię, ponieważ dodaje to mega dużego realizmu do gry. Mod numer trzy to wybór nazwiska po ślubie i dla mnie to jest totalny must have, ponieważ nie zawsze wybieram nazwisko po mężu, tylko czasami również wybieram nazwisko po żonie. No i chyba nie muszę się bardziej zagłębiać w to, dlaczego lubię tego moda, ale po prostu jest mi mega potrzebny. Modzik numer cztery to jest przesyłanie pieniędzy. I pobrałam tego moda tylko dlatego, aby równo dzielić pieniądze pomiędzy simów i robić im takie, powiedzmy, ala spadki. I taki przykład. Jeśli głowa rodziny umiera, mając kilkoro dzieci i jedno z nich zamieszkuje w dość majętnym domu, i tu się nasuwa przykład rodziny Ćwir, dosłownie, to wtedy reszta dzieci za pomocą tego moda dostaje swoją należność z pieniędzy, jakie posiadała ta rodzina, tak aby żaden spadkobierca nie był poszkodowany. Oczywiście można też kupić dziesięć telewizorów i wpakować do wyposażenia, ale no z tym trochę jednak schodzi i jednak ten mod jest y, lepszą opcją. Mod ma jeszcze kilka innych funkcji, jednak dla mnie ta jedna jest zdecydowanie najistotniejsza i to właśnie ze względu na nią pobrałam tego moda.
Modzik numer pięć to są krótsze studia. I przyznam Wam się szczerze, że jeszcze tak trzy lata temu nienawidziłam w ogóle wysyłać simów do college'u i omijałam to szerokim łukiem. Jednak zdałam sobie sprawę z tego, że college daje wiele korzyści naszym simom i zaczęłam ich tam wysyłać. Jednak te studia trwają dosłownie wieczność. Ale tutaj przychodzi nam na ratunek mod na krótsze studia, dzięki czemu stają się one w miarę znośne. Także zamiast siedemdziesięciu dwóch godzin semestru mamy jedynie czterdzieści osiem. Modzik numer sześć to jest Desk Locator, który mam w sumie dopiero od niedawna i nie miałam go długo, ale w końcu się zebrałam i go zainstalowałam. I wtedy zdałam sobie sprawę, jaka to jest ogromna wygoda. Zapewne przez ciągle narastającą furię go pobrałam, kiedy dzieciory zostawiają zeszyciki na jakimś zadupiu na parceli. Także tak, jest to przydatne i nawet bardzo. Numer siedem to jest pokazywanie poziomu kariery. Tego moda, tak jak tego poprzedniego, również mam od niedawna, ale naprawdę on tyle ułatwia. Nie musimy googlować poziomu kariery i szukać tego w zakątkach internetu, tylko mamy to po prostu dosłownie podane na tacy przez tego moda. Totalny czad. Numer osiem. inSIMinator. No i tu mogłabym się rozgadać o tym, jakie ten mod ma funkcje. I można o tym gadać dosłownie godzinami, więc powiem po prostu krótko. On daje naprawdę wiele. Można nim edytować zainteresowania, relacje, ciąże, pokrewieństwo, no i Boże, wiele, wiele innych. I mówiąc naprawdę już skrótowo, warto go mieć. Mod dziewięć. Mówiąc ogólnie, chodzi mi tutaj o wygląd. I takie mody w postaci włosów i tym podobnych sobie darujemy, ale wspomnę o podmiance oczu i skóry, którą mam. I wcześniej nie przeszkadzał mi podstawowy wygląd simów i w sumie wciąż uważam, że bez tych modów simowie wyglądają w dwójce naprawdę dobrze. Jednak pobrałam te podmianki i zdecydowanie była to dobra decyzja, ponieważ porównując tę starą wersję simów, jednak wolę je chyba w takiej wersji, jaką teraz widzicie. Dziesiąty modzik to stała sympatia u dorosłych. Strasznie kocham tę funkcję, no ale niestety w grze podstawowej funkcji Go Steady mogą używać jedynie nastolatkowie, co jest naprawdę głupie i ja dalej nie rozumiem, dlaczego tak jest. Ale chociaż są od tego mody, nie? Idealnym ratunkiem w tej sytuacji jest właśnie ten mod, który pozwala dorosłym simom pozostawać w stałym związku i zrywać ze sobą. No i to tyle. Tak jak Wam mówiłam, nie mam zbyt wielu modów i jest ich dosłownie dziesięć. Oczywiście nie licząc takich jak na przykład jakieś fryzury, czy oczy, czy makijaże, bo tego to ja nawet, wiecie, nawet nie zaliczam. Ale i tak bardzo mi zależało, żeby się z Wami tymi tylko dziesięcioma modami podzielić. Piszcie w komentarzach, jakie mody są dla Was najbardziej przydatne i dlaczego. Jak zawsze chętnie czytam Wasze komentarze. A tymczasem ja się z Wami żegnam, życzę miłego wieczorku i do następnych Simsów. Cześć!